Tak darmowej domeny i hostingu nigdy nie znajdziecie. A jak już uznacie, że znaleźliście, to tak naprawdę nie będzie to w pełni do końca darmowe, hosting będzie zawierał reklamy, albo będzie tylko na rok, a domena będzie subdomeną. Ja jestem Filszu, a to będzie poradnik, jak uruchomić swoją stronę W W W za darmo. Ponownie chciałbym przeprosić za użycie syntetyzatora mowy, ale tym razem jak już mikrofon działał, to się popsuł. W tym roku wreszcie udało mi się znaleźć darmowy hosting i domenę, które są praktycznie na zawsze. Niestety nie są one w jednym serwisie, ale w dwóch, nie jest jednak to duży problem. I właśnie w tym odcinku pokażę wam, jak uruchomić swoją stronę za darmo. Najpierw musimy otworzyć stronę c t osiem kropka p l. To będzie strona z darmowym hostingiem. Jak widzicie, hosting daje nam trzy gigabajty przestrzeni i jest bez reklam. Hosting jest na zawsze, musicie się tylko logować do panelu administratora raz na dwa miesiące, inaczej konto zostanie usunięte. Niestety naraz może być zarejestrowanych tylko trzy tysiące pięćset użytkowników, więc jakby nie było już miejsca. W dalszej części filmu pokażę wam inny darmowy serwis z hostingiem i domeną. Ale i tak radzę obejrzeć ten fragment z hostingiem na C T osiem. Tutaj macie wszystkie specyfikacje. Najpierw trzeba założyć konto. Myślę, że sobie z tym poradzicie. By się zalogować, klikamy panel. Hosting umożliwia nam dodanie strony z subdomeną c t osiem kropka p l. Więc jeżeli oczekujecie pełnej domeny, musicie przenieść ją z innego serwisu, ale to za chwilę. Teraz czas dodać prawdziwą domenę. Wchodzimy na freenom. Freenom umożliwia nam zarejestrowanie dowolnej ilości darmowych domen, takich jak T K, M L, G, C F, G Q, ale także płatnych. Spróbujemy teraz zarejestrować domenę domena kropka t k. Darmowa strona W W W. Sprawdzamy dostępność.
Ale co to, niedostępna? Niekoniecznie. Ostatnio czasami ta strona się zacina, więc aby sprawdzić, czy na pewno jest niedostępna, to wpiszcie poszukiwaną domenę wraz z końcówką na przykład T K. Jak widać, jest dostępna, klikamy Checkout. Pojawi nam się teraz takie coś. Wybieramy dwanaście miesięcy za free. Na pewno oburzyliście się teraz, gdyż mówiłem, że domena jest na zawsze, bo praktycznie jest, jeżeli skończy się ten termin. Domenę możesz dodać jeszcze raz i kolejny i tak dalej. Jeżeli korzystamy z hostingu C T osiem, wybieramy Use D N S. Później Use Your Own D N S. Wracamy do C T osiem. Dodajemy nową stronę. Dodajemy wchodzimy w strefy D N S. Edytuj. Kopiujemy. I wklejamy. Kopiujemy. Wklejamy. Tak samo z adresem I P. Kontynuuj. Akceptujemy regulamin. Teraz musimy założyć nowe konto. Potwierdzamy adres e-mail. Tutaj podajemy swoje dane. Możecie podać dowolne zmyślone, a jak wam zależy, możecie podać prawdziwe. Zaznaczasz, że przeczytałeś i akceptujesz regulamin. Teraz możemy sprawdzić, czy poprawnie wszystko zrobiliśmy, wchodząc na adres domeny.
Wszystko się udało. Pokażę Wam teraz, jak uploadować pliki na swoją stronę, ale myślę, że poradzilibyście sobie bez tego. Otwieramy menadżer plików, niestety coś się zacięło podczas nagrywania. Wgrywamy pliki. Trzeba usunąć jeszcze index kropka H T M L i wgrać swój plik. Ta taka strona. Jakby co, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jak już wcześniej wspomniałem, nie zawsze może być miejsce, więc pokażę Wam jeszcze drugą stronę, a jest nią zero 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 webhostap kropka com. Z tego możemy się już wylogować. zero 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 webhostap jest o wiele gorszy. Oprócz tego, że nie mamy tu możliwości założenia własnego maila, dają nam tylko trzysta megabajtów powierzchni i możliwość dodania tylko jednej strony W W W. To jeszcze na naszej witrynie pojawi się logo WebHostApp. Nie mówiąc o długiej subdomenie, domena kropka zero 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 webhostap kropka com. Myślę, że chyba poradzicie sobie z rejestracją. A jak nie, to możecie zajrzeć też na moją stronę internetową, gdzie wszystko, o czym mówię w tym odcinku, opisane jest krok po kroku. Dobra, aby uniknąć tej długiej subdomeny, posłużymy się ponownie serwisem freenom. Musicie się zalogować na utworzenie wcześniej konto, tworzyliśmy je podczas rejestracji poprzedniej domeny, jakby co. Dodajemy nową domenę. Tym razem na przykład M L. Nazwę ją tak samo wyszukanie jak ostatnio, tylko z przyrostkiem no. dwa. Tym razem D N S ustawimy na końcu. Wchodzimy w zakładkę Moje domeny. Klikamy Zarządzaj domeną.
Klikamy Use Custom Name Server, czyli niestandardową opcję. Teraz zaparkuj domenę na webhostap. Kopiujemy i wklejamy, ponownie kopiujemy i wklejamy. Zmień. Udało się. Czasami może wystąpić jakieś opóźnienie, więc jeśli się nie uda, spróbuj dodać jeszcze raz. Jak widzicie, domena została podpięta do hostingu, teraz wgramy na niego pliki. Klikamy tutaj Public H T M L. To można usunąć. I wgrywamy nasz projekt. Zobaczmy teraz stronę. Ale co to nie ma tego znaku? Jak to? Zapewne się zastanawiacie. Można go usunąć za pomocą na przykład J S. Skrypt będzie udostępniony na mojej stronie. Jak widzicie, na początku się pojawia, ale od razu znika. I to już wszystko. Jeżeli film Ci się podobał i pomógł, możesz dać łapkę w górę, zaś jeżeli nie, to prosiłbym, abyś napisał w komentarzu to, co Ci się nie podobało. Postaram się to naprawić w następnym filmie. Proszę też, abyś nie krytykował mnie i mówił, że darmowy hosting jest bez sensu, nie mamy wsparcia technicznego i że jest po prostu słaby. Wszystko to wiem, ale zrobiłem ten film szczególnie dla osób, które nie miały jeszcze styczności z wyborem hostingu, publikowaniem swojej strony w sieci i które chciały bezpiecznie i szybko to zrobić. Cześć.